Witam serdecznie na szkoleniu internetowym w formie samokształcenia kierowanego przeznaczonego dla pracodawców i osób kierujących pracownikami. Dziękuję za skorzystanie z naszej usługi. Nazywam się Adam Kalinowski, jestem specjalistą do spraw B H P i P P O Ś i będę Państwa konsultantem do spraw związanych z zagadnieniem usuwania azbestu. Otrzymaliście Państwo dostęp do materiałów na Akademii, które są podzielone tematycznie i są rozszerzeniem ramowego programu szkolenia. Proszę zwrócić uwagę na temat dotyczący testu, ponieważ pozytywne rozwiązanie jest warunkiem otrzymania zaświadczenia. Będzie to w temacie dwunastym. Test jest na zasadzie prawda lub fałsz. Tak, tutaj należy wejść i rozwiązać test. Poniżej, pod te, poniżej jest przypomnienie dla osób, które nie podały jeszcze danych z zaświadczenia, to jest daty i miejsca urodzenia oraz województwa aktualnego urodzenia. Po otrzymaniu zaświadczenia spełnicie Państwo jeden z warunków przy spełnieniu formalności. Należy pamiętać o posiadaniu programu gospodarki odpadami, jeżeli takiego programu Państwo jeszcze nie posiadacie. Wzór programu wraz z wnioskiem jest gotowy do pobrania na naszej stronie, w naszych materiałach w formie P D F. Należy go wypełnić i wysłać do właściwego marszałka województwa, na którym mają Państwo zarejestrowaną swoją działalność. Do wniosku należy dołączyć opłatę skarbową w kwocie dziesięć złotych płatne na podane konto Urzędu Marszałkowskiego. Czasami może być to też konto miasta. W tym celu najlepiej się skonsultować z Wydziałem Środowiska danego Urzędu Marszałkowskiego. Do wniosku należy też dołączyć dokument zaświadczający prowadzenie działalności gospodarczej, czyli na przykład K R S przy spółkach, a jeżeli chodzi o osoby fizyczne, to jest wpis do ewidencji działalności gospodarczej. Najprościej Jest wyszukać sobie go na stronie firma kropka gov kropka p l w bazie przedsiębiorców. Szukamy po N I P-ie, prawda, po regonie, po nazwie i tak dalej. Tu należy tylko pamiętać, żeby wpisać kod widoczny w poniższym obrazku i w razie problemów zresetować go i wyszukać. Proszę nie zapomnieć wpisać we wniosku numeru telefonu swojego kontaktowego, żeby skrócić czas oczekiwania na wnio-, na rozstrzygnięcie wniosku. Wniosek i program należy podpisać i wysłać na adres Urzędu Marszałkowskiego poleconym listem, priorytetem ze zwrotnym potwierdzeniem. Urzędy mają czas jeden miesiąc na rozpatrzenie sprawy, jednak już po około dwóch, trzech tygodni powinniście Państwo otrzymać decyzję. Jako wykonawcy usługi usuwania azbestu będziecie mogli usuwać azbest z budynku i układać na palecie lub do odpowiedniego kontenera te odpady zawierające azbest celem przygotowania do zabrania odpowiednim transportem przez uprawnione osoby. Gdy otrzymacie już decyzję zatwierdzającą program gospodarki odpadami. W razie wątpliwości proszę o kontakt z numerem sześćset sześćdziesiąt trzy osiemset siedemdziesiąt pięć trzysta sześćdziesiąt osiem. Życzę miłej nauki.